Czy naprawdę warto inwestować w firmy w kryzysie? A może są lepsze alternatywy? Dziś kończymy naszą serię o strategiach Warrena Buffetta, wskazując, gdzie szukać szans na sukces.
Inteligentne Handlowanie, Twój przewodnik finansowy. Handel, inwestycja, giełda.
Cześć i witajcie na kanale Inteligentne Handlowanie. Dziś kończymy naszą serię poświęconą inwestycjom w stylu Warrena Buffetta. W pierwszych dwóch częściach zastanawialiśmy się, dlaczego inwestowanie w takie firmy jak Coca-Cola może być wyzwaniem, a z drugiej strony, dlaczego wciąż mogą one oferować wartość dla inwestorów długoterminowych. W tym odcinku omówimy cztery kluczowe aspekty, które pomogą Wam zrozumieć, jak znaleźć nowe możliwości inwestycyjne, inspirowane strategią Buffetta, ale dostosowane do dzisiejszego rynku. Przejdźmy do pierwszego punktu. Sekcja 1. Co sprawia, że inwestorzy stają się bogaci? Zacznijmy od historii, która ilustruje jedną z najważniejszych cech Buffetta. Jego zdolność dostrzegania potencjału w firmach, które inni już spisali na straty. W 1963 roku firma American Express zmagała się z kryzysem znanym jako Salad Oil Scandal. Buffett jednak dostrzegł wartość firmy, wierząc, że jej fundamenty są solidne. Inwestycja okazała się jedną z jego największych sukcesów. To, co wyróżnia Buffetta, to umiejętność oddzielenia chwilowych problemów od długoterminowego potencjału. Przykład American Express pokazuje, że największe okazje często kryją się w największych wyzwaniach. Sekcja 2. Nowe firmy i aktualne problemy. Kiedy mówimy o firmach z problemami, warto wspomnieć o KraftHeinz, inwestycji, która nie poszła zgodnie z planem Buffetta. Firma znana z takich marek jak Heinz czy Philadelphia zmaga się z rosnącą konkurencją i zmieniającymi się preferencjami konsumentów. Dlaczego Buffett wciąż widzi w niej wartość? Dzięki silnym markom i potencjałowi do restrukturyzacji, jednak ta inwestycja przypomina, że nawet doświadczeni inwestorzy nie są nieomylni, a wybór firmy w trudnej sytuacji zawsze niesie ryzyko. Sekcja 3. Przykład inwestycyjny KraftHeinz. Przyjrzymy się KraftHeinz bardziej szczegółowo. Firma ta boryka się z problemami wynikającymi z nadmiernej zależności od przetworzonych produktów.
oraz zmieniającej się popularności ich ofert. Jednak Buffett wierzy, że poprzez odpowiednią restrukturyzację i dostosowanie strategii KraftHeinz ma szansę odbić się od dna. To pokazuje, że kluczowym elementem sukcesu w inwestowaniu jest zdolność do oceny, czy obecne problemy firmy są chwilowe, czy strukturalne. Decyzje takie jak ta Buffetta mogą oferować ogromny potencjał zwrotu, ale wymagają głębokiej analizy i cierpliwości. Sekcja 4. Podążanie za dużymi inwestorami. Podążanie za ruchami gigantów, takich jak Buffetta i innych doświadczonych inwestorów, może być wartościowe, ale ważne jest, by robić to świadomie. Portale takie jak Google Finance mogą pomóc śledzić strategię takich gigantów. Ale pamiętajcie, każda decyzja powinna być dostosowana do waszych celów i tolerancji ryzyka. Podsumowując, inwestowanie w stylu Buffetta to nie tylko naśladowanie jego ruchów, ale również zrozumienie filozofii, która za nimi stoi. Dziękuję za śledzenie naszej serii. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, zostawić łapkę w górę i podzielić się swoimi przemyśleniami w komentarzach.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.